Jestem Weronika. Serdecznie chciałabym Was zaprosić na zajęcia z tańca nowoczesnego w Żnińskim Domu Kultury, które zaczną się we wrześniu. Będą to prawdopodobnie dwie grupy, dzieciaki od ośmiu do osiemnastu lat, ale starsi jak najbardziej też są mile widziani. Będziemy tańczyć jazz, hip-hop, modern, dancehall, trochę poppingu możemy liznąć. Tak naprawdę wszystko zależy od Was, co będziecie chcieli, od Was, czyli od potencjalnych członków. Zrobimy po prostu tak, żeby było fajnie, żeby każdy znalazł coś dla siebie, więc jeżeli masz doświadczenie, bądź zupełnie go nie masz, chciałbyś dopiero rozpocząć swoją y, historię z tańcem, to serdecznie zapraszam od września.
Cześć, witajcie. Tu Mateusz Zawadzki. E, Widzimy się pierwszego września e, w sekcji perkusji. Zapraszam wszystkich od siedmiu lat wzwyż. Zapraszamy!
Siema, z tej strony Piotrek Strzałka. Zapraszamy już od września do Żnińskiego Domu Kultury na zajęcia breakdance.
Od września zapraszamy wszystkich na zajęcia zumby, które będą się odbywać w każdy wtorek o godzinie osiemnastej trzydzieści. Zapraszamy dziewczyny!
Serdecznie zapraszamy już od września do Żnińskiego Domu Kultury na zajęcia plastyczne, sekcja plastyczna. Prowadzę zajęcia w różnych grupach wiekowych, już od najmłodszych dzieci, pięcio-sześcioletnich. Druga grupa wiekowa to są dzieci od siódmego, ósmego roku do tak mniej więcej dziesiątego, jedenastego. I jeszcze jest najstarsza grupa wiekowa, taki jedenaście dwanaście plus. Serdecznie wszystkich zapraszamy. Dzieci przedszkolaków, szkolne dzieci, dzieci już takie prawie dorosłe, a nawet dorosłe. <laughs> Więc wszystkich serdecznie zapraszamy od września na sekcję plastyczną do Żnińskiemu Domu Kultury.
Może dzisiaj dla odmiany coś na dzwonkach wam zagramy. No bo przecież dobrze, dobrze znamy dźwięki kolorowej gamy.
Fa, sol, la, si, re, do. Już ruszyła karuzela, trzymaj mocno przyjaciela. Szybko, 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 coraz szybciej nam się... Druga! Zapraszamy wszystkie przedszkolaki na zajęcia umuzykalniające, na których gramy, śpiewamy, tańczymy, e, poruszamy się w różnym metrum i w różnych tonalnościach. E, będą trzy grupy, trzy i czterolatki, e, to będzie pierwsza grupa, druga grupa pięcio-sześciolatki i trzecia grupa to będzie grupa zaawansowana, czyli dla dzieci kontynuujących e, z poprzedniego roku. Zajęcia zaczynają się w październiku, tak więc serdecznie zapraszam. Zapraszamy?
Zapraszamy.
Zapraszamy!
Zapraszamy.
Cześć, mam na imię Krzysiek, Krzysiek Toczko, zajmuję się sekcją gitary i ukulele, w generalnie sekcji strunowej w Żnińskim Domu Kultury. Ruszamy od września z następnym rokiem szkolnym. Do końca sierpnia można robić zapisy na listę rezerwową, bo mamy tutaj póki co komplet. To są zajęcia uczące nie tylko gry, ale też i kompozycji, i improwizacji, więc takie bardzo szerokie podejście muzyczne. Zapraszam serdecznie.
Cześć! Nazywam się Anna Stachurka i pragnę bardzo serdecznie zaprosić Was na nowy cykl zajęć do Żnińskiego Domu Kultury, który będzie traktować o fotografii. Zajęcia ruszają od października. Będziemy spotykać się raz w tygodniu, aby stworzyć przestrzeń do ciekawych dyskusji i wspólnego fotografowania. Przygotowałam dla Was materiał pełen wiedzy i praktycznych wskazówek. Będziemy między innymi budowali najprostszy aparat, kamerę obscurę. Będziemy tworzyć fotoreportaże, nauczymy się opowiadać historie za pomocą zdjęć. Będziemy czerpać inspiracje nie tylko z życia codziennego, ale także między innymi z malarstwa. Będzie miło, swobodnie i na pewno bardzo inspirująco. Zapraszam wszystkich w wieku od piętnastu do stu pięciu lat.
Zapraszamy we wrześniu, co roku pierwszego września mamy uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego na sali widowiskowej Żnińskiego Domu Kultury Ogniska Muzycznego. Zachęcamy naprawdę miłośników, już tak jak tutaj mam przed sobą sześciolatki, od sześciu lat można rozpocząć naukę gry na fortepianie i na keyboardzie. Serdecznie zapraszam nie tylko maluchów, że tak się wyrażę, ale również osoby w starszym wieku, bo też takie osoby bywały. I myślę, że wszyscy teraz wspólnie chórem tak zachęcimy. Proszę. Zapraszamy! I pokiwamy.
Witam, zapraszam. To są zajęcia z origami i nie tylko, czyli zajmujemy się zarówno sztuką regionalną, sztuką pałucką. Dzieci tworzą, uczą się kwiatków, tak? Jak również wykonują różne prace z origami, origami płaskiego, origami przestrzennego. Także zapraszam na zajęcia od nowego roku szkolnego w różnych grupach wiekowych. Są zajęcia od siedmiu lat do no, szkoły średniej, jeżeli takie osoby będą chętne.
Aj ty liście, rudy liście, nie pokazuj tutaj mi się. Aj ty liście, rudy liście, przestań kury gryźć. Zapraszamy od września na zajęcia gordonowskie, czyli zajęcia dla małych dzieci już od urodzenia aż do trzeciego roku życia. Zapraszamy? Zapraszamy! Zapraszamy!